Dzień dobry, cześć i czołem. Witam wszystkich. 3 marca, rok 2024. No i naszym celem jest dzisiaj jedna ulica, bardzo fajna ulica. Ulica, która nie jest prosta i cały czas idzie w lewo. Oczywiście idzie w lewo od tej strony, bo jakby będziemy od drugiej strony jechać, będzie szła w prawo. Jest to ulica Mazurska. Za czasów niemieckich Preußische Straße, czyli ulica Pruska. No i zaczynają naszą dzisiejszą przejażdżkę. Wsiadam na swój rowerek. Jeśli podobają się Państwu moje filmy, chętnie wracacie na mój kanał, gorąco namawiam do kliknięcia przycisku subskrybuj. Każda subskrypcja pomaga w tworzeniu i rozwoju tego kanału. No i powolutku będziemy sobie jechać. Po lewej stronie Mazurskiej widać jeszcze zabudowania przedwojenne, natomiast strona prawa została zabudowana, jak to fachowcy mówią, w stylu socrealistycznym w latach 50. ubiegłego wieku. Także geometria ulicy została zachowana, z tym, że budynki zostały po prostu wymienione na nowsze. Tak, można by to tak nazwać. A przed nami stacja Orlenu. Moglibyście się zapytać, co to było przed wojną? Otóż przed wojną był tu taki bardzo przyjemny skwerek. A w miejscu znaku parking płatny był taki duży słup ogłoszeniowy. Wszystkie zdjęcia, które są dostępne na ulicy Preußische Straße, są dostępne na portalu Sedina. Ja zamieszczam je w linku w opisie, także od razu klikając sobie w link będziecie mogli zobaczyć, jak ten skwerek wyglądał kiedyś, jak w ogóle wyglądała ulica Mazurska. Ta część do Rajskiego no, była oczywiście zabudowana kamienicami. Tutaj z tego niewiele zostało. Natomiast jest część Mazurskiej, która przetrwała i na pewno dotrzemy i wszystko pięknie pokażemy Państwu. Po lewej szkoła numer 62. Zwróćcie uwagę, że dwie szkoły, i to takie całkiem spore szkoły, stały no, bardzo blisko siebie. Szkoła 64 i szkoła 62. Po lewej szkoła 64. Po prostu było dużo dzieci, tak? Klasy liczyły nawet po 30 uczniów. No i wszystkie szkoły były zapchane.
Był wyż demograficzny. Tych wyżów było kilka. A teraz mamy niż demograficzny. Polacy nawet nie są w stanie odtworzyć własnej populacji, gdyż współczynnik urodzeń wynosi więcej niż 2,1. 2,1 to jest współczynnik, który zapewnia utrzymanie populacji. My, Polacy, giniemy. Tak jak te ofiary katastrofy smoleńskiej, tak? Której pamięci rondo tu jest zbudowane. No i teraz już jesteśmy na tej części mazurskiej, która zachowała się dużo lepiej po wojnie. Zbliżamy się do skrzyżowania z ulicą Jana Pawła. Jeśli lubicie moje filmy i chcecie wesprzeć moją działalność drobną kwotą, możecie postawić mi kawę. Link w opisie. Po drugiej stronie Jana Pawła komenda policji. Niezbyt przyjemny urząd. Zresztą przed wojną też był niezbyt przyjemny, bo był to urząd finansowy, czyli podatkowy. Tak? Oj, zdążę chyba tam. I tutaj ulica Mazurska. To jest ta ostatnia prosta ulica Mazurskiej. No i prawie wszystkie kamienice zostały zachowane. Nie są odnowione, niektóre brzydko wyglądają. No ale będziemy mieli nowego prezydenta, nowe władze samorządowe. Może coś zrobią. Ulicę Mazurską wieńczy plac Odrodzenia. My sobie ten plac Odrodzenia objedziemy. No i wrócimy Mazurską do punktu początkowego, żeby można było po prostu ulicę zobaczyć z obu stron. Gdyż kamera jest zamontowana w sposób stacjonarny i no mogę jedynie ruszać kierownicą, żeby Państwu coś pokazać. Marszałka Piłsudskiego.
Co wolniutko tak. Po zewnętrznej, po zewnętrznej. Jedziemy. O i z powrotem na Mazurskiej. Koledzy rowerzyści, o przepraszam, kolega i koleżanka rowerzystka też zwiedzają Mazurską. O, dobrze trafiłem. Mazurska jest dziś na topie wśród rowerzystów. O, tam jeszcze w oddali jakiś czwarty, kurczę. Mazurska niedziela, można by było powiedzieć. O nie, zdradzili. Zdradzili ideę mazurskiej niedzieli, skręcili w kierunku Jasnych Błoni. Nie wybaczę im tego nigdy. Ale ja jestem na posterunku. Ja nakręcę do końca. O, panie Alfa Romeo, trzeba tu uważać. Tutaj była piekarnia kiedyś, po prawej stronie. Chyba to był wnuk, o ile pamiętam. Co mama mnie wysyłała kiedyś po chleb w Wigilię, pamiętam, bo kiedyś było trochę inaczej niż teraz. No to stałem chyba z godzinę w kolejce po chleb w Wigilię rano. Takie były czasy fajne. Widzicie Państwo ten ogródek taki ogrodzony, no to o, powstał, nie wiem, z 10-15 lat temu. Ładny jest moim zdaniem. Ładnie zagospodarował ten teren.
Jeszcze raz. Wymusimy, wymusimy pierwszeństwo. Co nam szkodzi? <laughs> Ostatnio widziałem ogłoszenia, tak w tych szkołach to mają problemy z naborem. Zresztą się nie dziwię. Mało dzieci jest. O, ciekawostka. Ceny paliwa. Mam nadzieję, że widać. Werwa 98, 7, 8. Kurczę, już ponad 7. Diesel 6,89. No, w granicach 7 zł z paliwo. Tutaj trzeba zrobić taki patent, bo zejść z roweru, przejść pieszo. Właśnie nie ma możliwości, to jest nakaz skrętu w prawo. Normalnie prosto nie można jechać. Tak musiałbym po chodniku jechać, ale jako odpowiedzialny towarzysz muszę dawać dobry przykład. No a jesteśmy znowu na Mazurskiej. Nie była to za długa wycieczka, no ale może jakiś pogląd na temat obecnego wyglądu tej ulicy naszym widzom da. Skręcę w lewo i nieprzepisowo po chodniku zakończę dzisiejszą przejażdżkę. W tle plac Lotników. Dzięki za wspólną wycieczkę. Bye bye. See you next time.